Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Przedstawiam Państwu najczęstsze awarie i awarie, które występują w Oplu Omega B. Znaczna część aut już dawno przekroczyła próg, powyżej którego przywracanie nadwozia do przyzwoitego stanu nie ma już sensu. Jednak wciąż istnieje wystarczająco dużo żywych przykładów i są to głównie samochody z ulepszoną powłoką antykorozyjną wyprodukowane po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a modele po zmianie stylizacji po dwutysięcznym roku są szczególnie często nienaruszone. Jeśli chodzi o starsze samochody, to obawiam się, że nie będzie potrzeby szukać korozji. Wypełza zewsząd, spod listew bocznych szyb drzwi, z ramy szyby, na słupkach, na masce, błotnikach, drzwiach, nadkolach, pokrywie bagażnika. Jeśli nie masz więcej niż osiemdziesiąt tysięcy, aby kupić samochód, będziesz musiał wybierać pomiędzy samochodami z kategorii zgniłe w drodze na śmietnik i zgniłe, ale sprawne. Jeśli nadal masz co najmniej sto pięćdziesiąt, lepiej znaleźć samochód po zmianie stylizacji. Nawiasem mówiąc, przy całej korozji zewnętrznej, podłużnice samochodu, punkty mocowania ramy pomocniczej i konsoli, osłona silnika i słupki nadwozia mogą nadal być w bardzo dobrym stanie. Spośród elementów mocy najbardziej cierpią progi i połączenia słupków przedniej szyby oraz osłony silnika. Jeśli jeszcze nie zgniły, możesz zaryzykować. Jednocześnie sprawdź odpływy akwarium, jeśli jest woda, korozja ramy przedniej szyby jest prawie gwarantowana. Nie ma sensu wymieniać wszystkich miejsc, w których może osiąść korozja, ale praktyka pokazuje, najwięcej problemów sprawiają tylne nadkola i tylne drzwi, które z pewnością ucierpią nawet na całkiem przyzwoitych egzemplarzach. Wszystkie inne problemy są związane z wiekiem. Tak naprawdę niemal każdy element może się zepsuć, od klamek po wycieraczki. Ale musimy przyznać, nawet biorąc pod uwagę wiek, awarie są rzadkie, zwłaszcza jeśli konfiguracja jest prosta. Wnętrze jest początkowo bardzo wygodne i dobrze wykonane, choć bez większego luksusu. Dość mocne siedzenia rzadko pękają nawet przy wyjątkowo ostrym użytkowaniu. Tapicerka materiałowa może wytrzymać lata, ale skóra najczęściej jest na skraju śmierci. System grzewczy najbardziej cierpi z powodu problemów z rurami podciśnieniowymi i siłownikami przepustnic, zaworem pneumatycznym, przez który można stracić płyn niezamarzający w ciągu kilku minut, a także z powodu awarii regulatora prędkości pieca. Ten ostatni w samochodach z automatyczną klimatyzacją na tranzystorze jest łatwy do naprawy, ale w samochodach z ręczną regulacją przepalony rezystor trzeba będzie odebrać na przykład z Chevroleta Niwy. Nawiasem mówiąc, jest to również odpowiedni rezystor dla wentylatorów chłodnicy. Bardzo prosta konstrukcja elektryczna jest bardzo pomocna w przypadku starych samochodów. Jeśli został naprawiony przez kompetentnego technika, oznacza to minimum kłopotów, głównie w komorze silnika. Szczególną uwagę należy zwrócić jedynie na stan wiązek przewodów wewnętrznych biegnących po karoserii pod dywanikiem. Odpowiadają one za działanie centralnego zamka i niektórych innych funkcji.
Jeśli dywany są mokre, a tak jest prawie zawsze, awarie zaczynają się najpierw zimą, a następnie latem, wilgoć dostała się już do złączy przewodów. Jednak awaria zamka tylnych drzwi jest częściej związana ze złączami samych drzwi. Jeśli wszystkie drzwi ulegną awarii, zwykle problem dotyczy mikroprzełączników drzwi kierowcy, należy je przylutować. Znalezienie żywego bloku w miejscu demontażu jest niestety prawie niemożliwe. Czasami zawodzą same zamki, silnik jest wbudowany w blok zamka, ale stanie się to problemem tylko w przypadku zastosowania podwójnego ryglowania, gdy zamek jest całkowicie zamknięty. W takim przypadku demontaż korpusu zamka bezpośrednio na drzwiach będzie wymagał poważnej pracy, a jeśli nie znajdziesz ciężko pracującej ośmiornicy, będzie cię to drogo kosztować. Oryginalne czujniki parkowania najczęściej nie działają z powodu awarii czujnika, po prostu z czasem ulegają awarii, ale okablowanie do nich jest dość niezawodne. Wiązki drzwi i pokrywy bagażnika prawie na pewno zostały już odnowione, należy tylko zadbać o to, aby prace zostały wykonane starannie i nie prowadziły do poważnych konsekwencji, takich jak pożar. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku są cztery poduszki powietrzne, a stan bocznych w fotelach jest łatwy do sprawdzenia. Jeśli świeci się lampka błąd, najprawdopodobniej winne jest okablowanie siedzenia. szesnaście. Zaworowe silniki dwa kropka zero i drugiego lutego mają również drogą tytanową lambdę, jest ona niekompatybilna z powszechnie stosowanymi uniwersalnymi i jest nieprzyzwoicie droga. Czujniki położenia wałka rozrządu w tej samej szesnaście, zaworowej dwa kropka zero umierają regularnie, czasami pomaga rozmagnesowanie kół pasowych wałków rozrządu, ale najczęściej trzeba je po prostu wymienić. D P K V ulega awarii rzadziej i bez niego samochód może czasami nawet odpalić i jechać, pod warunkiem, że D P K V jest w dobrym stanie, ale jego okablowanie jest krótkotrwałe. Jeśli z silnika wycieka olej, a prawie zawsze tak się dzieje, to izolacja po prostu kruszy się na naszych oczach, a wewnątrz czujnika także, sama wymiana przewodu nie wystarczy. Z biegiem czasu okablowanie dosłownie wysycha i kruszy się. Następnie znikają obroty jałowe, podczas gdy sam regulator może być tak czysty lub nowy, jak to konieczne, wtryskiwacze nie przepływają prawidłowo i może pojawić się błąd lambda. W zaawansowanych przypadkach dochodzi też do pożarów, bo często też wyschły pierścienie wtryskiwaczy i po krótkich postojach silnika mogą zapalić się opary benzyny. Ogólnie rzecz biorąc, nieszczelności na wtryskiwaczach przy takim O K czy nieszczelności w listwie paliwowej mogą zakończyć się śmiercią. Sprawdź, czy działają pośrednie prędkości obrotowe. Ale jeśli podczas pracy wentylatora chłodnicy temperatura na desce rozdzielczej wzrośnie do czerwonej strefy, najprawdopodobniej nie jest to przegrzanie, ale zła masa silnika.
Trzeba wyczyścić oryginalne wiązki i poprowadzić osobny kabel od ujemnego akumulatora do cewki zapłonowej i czujników temperatury. W samochodach dwulitrowych są dwa, osobny dla mózgu i dla deski rozdzielczej. Przejdźmy płynnie do potencjalnych problemów elektrycznych samochodów V sześć, których głównym wrogiem jest przegrzanie. W tym wieku pompa elektryczna układu chłodzenia zwykle już nie działa, a funkcja ogrzewania jest nieaktywna, gdy silnik nie pracuje. Silniki mogą się również przegrzewać na biegu jałowym, są tutaj bardzo niskie, a prosta pompa jest mało skuteczna, a silnik elektryczny może poważnie usmażyć przewody, jeśli wirnik się zablokuje. Sprzęgło sprężarki klimatyzacji jest również dość słabe i nie wytrzymuje długo w samochodach bez dolnych osłon komory silnika. Generator we wszystkich silnikach wytrzymuje około dwieście do dwieście sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, po czym bardzo wskazana jest wymiana szczotek wraz z regulatorem przekaźnika. Jeśli przebieg jest zauważalnie większy lub komora silnika jest stale zanieczyszczona, należy wymienić pierścienie ślizgowe lub ponownie je rowkować. Należy pamiętać, że wiele osób wymienia swoje oryginalne agregaty sto do stu dwudziestu, a na słabsze wersje siedemdziesiąt, a generalnie wystarczą one do normalnej pracy samochodu z rezerwą, jednak nie będzie już możliwości korzystania z podgrzewanych szyb, foteli i opcji ogrzewania tylnej szyby wraz z instalacją potężnego systemu muzycznego. Zawieszenie Omega jest proste, niezawodne i wyjątkowo tanie. Ale z jednym znaczącym, ale jeśli sprężyny mają wymaganą wysokość, a wszystkie ciche bloki są prawidłowo zainstalowane, pod pożądanym kątem montażu dźwigni. Jeśli samochód zwisa lub, odwrotnie, zostaje nienaturalnie podniesiony, wówczas żywotność jest zauważalnie zmniejszona. Dokładniej, zmienia się z warunkowo nieskończonego w po prostu duży. Dlatego też przednie zawieszenie w samochodach, które mają dwadzieścia lat, czasami mają wyraźnie oryginalne wahacze i przeguby kulowe, a czasami także przedni amortyzator jest oryginalny. Tylny cichy blok zużywa się szybciej i zwykle wymienia się go po przebiegu stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy, jeśli jednak tanie elementy zawieszenia nie zostaną prawidłowo zamontowane. Wymiany zdarzają się częściej, raz na czterdzieści do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów, ale wiele zależy od stylu jazdy. Podobnie sytuacja wygląda z tyłu. Wyjątkowo niezawodne są obie tuleje dźwigni ukośnej, częściej psują się zawiasy dźwigni, camber lub tuleje amortyzatora wraz z jego podporą. Samochód jest bardzo ciężki i dość miękki, a przy szybkiej jeździe po kiepskich drogach często pękają resory, do tego dochodzi połamana skrzynia korbowa, zakleszczone podłużnice i uszkodzone zderzaki. Swoją drogą, jeśli nadużyjesz komfortu zawieszenia, możesz połamać lub zmiażdżyć przednie podłużnice, dzieje się to podczas twardych lądowań.
Jednocześnie samo zawieszenie może z powodzeniem wytrzymać takie sztuczki. Ogólnie wszystko jest tu świetnie. Przednie zaciski kwaśnieją tylko wtedy, gdy pylniki są podarte, ale tylne zaciski też nie lubią zużytych klocków. Cóż, mechanizm hamulca postojowego jest uważany za kapryśny, jednak nie chodzi tu o wadę konstrukcyjną, ale o brak bezpośredniości w rękach mechaników samochodowych. Wiele warsztatów z przyzwyczajenia reguluje luz w bębnach hamulca ręcznego wyłącznie za pomocą nakrętki na dźwigni, chociaż zgodnie z instrukcją należy także wyregulować luz klocków za pomocą grzechotki przez otwór w tarczy bębenku. Należy zauważyć, że hamulce są dość słabe jak na duży samochód, co G M szybko zdał sobie sprawę. W procesie produkcyjnym nieznacznie zwiększono rozmiar przednich tarcz hamulcowych, a tylne tarcze pełne w wersjach z silnikiem trzylitrowym zastąpiono tarczami wentylowanymi. Żywotność przednich klocków hamulcowych samochodu jest zauważalnie większa niż tylnych, gdy są używane na zakurzonych drogach. Jeśli przednie klocki mogą wytrzymać pięćdziesiąt lub siedemdziesiąt tysięcy, wówczas tylne klocki często trzeba wymieniać po trzydziestu do czterdziestu. Układ kierowniczy, jak już mówiłem, ma konstrukcję klasyczną, co oznacza, że jest zarówno przekładnia kierownicza, jak i trapez. Samochód prowadzi się dobrze, o ile wszystkie przeguby trapezu są w dobrym stanie, można wręcz uznać je za bardzo kierowcy. Jednak nieszczelności układu wspomagania kierownicy i luzy w przekładni kierowniczej są powszechne, a ich naprawa jest kosztowna. Pompa wspomagania układu kierowniczego rzadko ulega awarii, wiele samochodów nadal ma oryginalną. Omega B nie sprawia pod tym względem praktycznie żadnych trudności. Wał kardana jest niezawodny, czasami należy wymienić sprzęgło i wspornik, a także poprzeczki. Tylna skrzynia biegów jest bardzo niezawodna, z tym wyjątkiem, że warianty z blokadą wymagają specjalnego oleju i jego regularnej wymiany. Ręczne skrzynie biegów są również wyjątkowo niezawodne, z wyjątkiem wymuszonych silników trzy kropka zero lub turbodiesla M pięćdziesiąt siedem, które są zagrożone. Chociaż żywotność synchronizatorów pierwszego biegu jest ograniczona, a skrzynie są podatne na wycieki oleju przez uszczelki wahaczy, nie powodują żadnych szczególnych reklamacji nawet na starość i są niedrogie. Automatyczne skrzynie biegów są produkowane przez firmę G M, seria cztery L trzydzieści E. Muszę powiedzieć, że seria niezwykle udana, podobne automatyczne skrzynie biegów były instalowane w B M W i samochodach innych marek. Dzięki cichej pracy zasoby tego pudełka są bardzo długie, chociaż nie lubi dużych prędkości, brudnego oleju, a zwłaszcza przegrzania. Ze względu na wiek, dość trudno jest znaleźć żywy egzemplarz automatycznej skrzyni biegów, ale jest ona stosunkowo tania w naprawie, często wiąże się z wymianą uszczelek i tłoków, sprzęgieł i okładzin turbiny gazowej.
Nie oznacza to, że silniki Omega są nieudane. Wręcz przeciwnie, podobnie jak inne niemieckie samochody z początku lat dziewięćdziesiątych, otrzymał jedne z najlepszych silników w dotychczasowej historii, dość konkurencyjne jak na dzisiejsze standardy. Powszechnym problemem wszystkich silników benzynowych w tym modelu jest niezbyt wysoka jakość wyrobów gumowych i tworzyw sztucznych, w wyniku czego wycieki i przegrzania nękają samochody od dziesiątego roku życia. Cóż, mówiłem już o pracy elektryki pod maską, jest wiele problemów, ale w większości można je łatwo i tanio naprawić. Ale zazwyczaj w tej cenie samochody oszczędzają również na konserwacji silnika i wymagają dobrych rąk, wysokiej jakości materiałów eksploatacyjnych i części zamiennych. Czterocylindrowe silniki benzynowe oparte są na tym samym bloku cylindrów, a nawet drugi lutego ma ten sam blok. Silniki ośmiozaworowe serii X dwadzieścia S E o mocy stu piętnastu kilometrów Z są uważane za najbardziej bezpretensjonalne, a ciąg jest nieco gorszy niż w przypadku silników szesnastozaworowych. Konstrukcja, pochodząca z lat siedemdziesiątych, jest wzorowo niezawodna i dobrze działająca. Wystarczy wymieniać pasek rozrządu co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów i monitorować ciśnienie oleju, pompa olejowa również z czasem się zużywa. Większość awarii ma miejsce z powodu systemu elektrycznego i elektroenergetycznego, ale ze względu na swoją prostotę awarie te są również rzadkie, chyba że stan zostanie wywołany. Układ powietrza wtórnego i zawór E G R w starszych samochodach są zwykle już zatkane, a pozostałe elementy układu sterującego są w miarę niezawodne. Żywotność grupy tłoków najczęściej przekracza trzysta do pięciuset tysięcy kilometrów. Istnieją samochody, które przejechały osiemset tysięcy mil, dokonując jedynie drobnych napraw głowicy cylindrów i wymiany uszczelek. Mocniejszy szesnastozaworowy silnik X dwadzieścia X E V o mocy stu trzydziestu sześciu kilometrów Z ma inną głowicę cylindrów, z nieco krótszą żywotnością zaworów, uszczelnień zaworów i prowadnic, ale zasadniczo niewiele się różni. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku ma większą miskę olejową i mniej boi się wycieków oleju. A od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pojawiły się wały wyrównoważające i nowy wał korbowy wraz z kołem napędowym. Silnik charakteryzuje się również niezmiennie wysoką żywotnością, prostą konstrukcją i tanimi częściami zamiennymi. Problemy są takie same, z tą różnicą, że zawory koniecznie wyginają się, gdy pęknie pasek rozrządu, a okres wymiany należy monitorować podwójnie uważnie. Układ sterowania stał się jeszcze bardziej kapryśny, a E G R częściej zawodzą. Konstrukcja kolektora wydechowego kończy się niepowodzeniem, pęka, dlatego zaleca się wykonanie szczelin w płytce stykowej za pomocą szlifierki, a przed spawaniem pęknięć ogrzanie otaczającego obszaru dwoma jałowymi szwami równoległymi do głównego. Bardziej złożone okablowanie firmy Siemens jest źle wykonane, a istota problemu została już opisana w części dotyczącej sprzętu elektrycznego. Ale nie ma się czego bać, trzeba się po prostu przygotować na kaprysy starego samochodu.
Silniki serii V sześć o pochyleniu bloku wynoszącym sześćdziesiąt stopni nie są dużo bardziej skomplikowane od czterocylindrowych, są z nimi ujednolicone pod względem grupy tłoków i konstrukcji głowicy cylindrów. Ale oprócz większej liczby cylindrów są inne zmiany. Pasek rozrządu jest zauważalnie trwalszy, gruby pasek może z łatwością przejechać ponad sto dwadzieścia tysięcy kilometrów. Nie należy go jednak nadużywać, zaleca się jego wymianę przy sześćdziesięciu tysiącach, jest tu hydrauliczny napinacz paska, a samochód jeszcze gorzej toleruje spadek ciśnienia oleju. Za słaby punkt V sześć uważa się wymiennik ciepła oleju w wypukłości bloku, który przecieka ze względu na wiek lub brak wymiany płynu niezamarzającego na czas. Jako radykalne rozwiązanie zaleca się po prostu wyłączyć dopływ płynu niezamarzającego i podłączyć zewnętrzną chłodnicę oleju. Wiele krytyki budzi układ silników z dużymi kolektorami dolotowymi, które do wielu prac trzeba zdemontować, ale obsługa nie jest zbyt trudna. Inną cechą silników jest bardzo niska prędkość obrotowa biegu jałowego, około pięćset, co zmniejsza wydajność pompy, ale nie zaleca się instalowania opcji z uproszczoną geometrią wirnika, na biegu jałowym można się przegrzać. Wiele klap układu dolotowego i układ wentylacji skrzyni korbowej również stwarza problemy w starszych samochodach, ale wszystko to można łatwo naprawić, wystarczy trochę zrozumieć konstrukcję. Silniki diesla w Omega B produkowane są głównie przez B M W. Są to sprawdzone silniki B M W M pięćdziesiąt jeden i M pięćdziesiąt siedem w odnowionej stylizacji. Znajdują się one rzadko i jak to często bywa przy zapyleniu krzyżowym, serwisom Opla nie bardzo się podobają. Zaleca się udać do specjalistycznego, bawarskiego. To prawda, że U dwieście B U dwieście B A M również mogą nie od razu zrozumieć cechy silników pod maską innej osoby. Rzadki diesel drugiego lutego to już miąższ G M, uważany jest za rzadki i niezawodny, jednak jak pokazuje praktyka, jeśli coś się zepsuje, często mechanicy nie mają wystarczających kwalifikacji, aby rozwiązać problem. Tutaj wyczerpują się informacje o problemach Opla Omega B. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.